Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku z Lokarowic. Słuchajcie, jeszcze przed odcinkiem macie teraz 5 sekund na zostawienie lajka, nie będzie żadnych wyzwań, po prostu macie 5 sekund, 4, 3, 2, 1. Napiszcie w komentarzu, czy wam się udało. Przypnę wam serduszko, jeśli wam się udało, a teraz w sumie, dobra, nie wiem, po co ja tutaj idę. Słuchajcie, ostatnio byliśmy sobie tam przy domku Bambiego i znalazłem jakąś dziwną budowlę, nie wiem, co to jest. Pisaliście mi, że mam tam podejść, bo to jest coś ze snu Archu, że mam tam wejść, nie wiem. O, Bambi! O, w sumie dobra, Bambi mi pomoże. Bambi, słuchaj, pomożesz mi, idziemy na wyprawę. Idziemy na przygodę, co ty na to? W okolice twojego przewróconego domku.
Wczoraj tam byłem z Damian Inoxem, nie?
Byłeś tam?
No.
A to nawet nie wiem, a widziałeś tą taką wieżę w górach?
W sensie stertę kamieni?
No, tak też można to nazwać. Uwaga, będzie wybuch.
Jaki wybuch?
Co?
O Jezus.
Było słychać... Nie, było słychać tylko piorun. W sumie to można Griza też zabrać, bo by się nam jednak przydał. Ktoś, kto nas w razie co uratuje.
No tak.
To idziesz? Czy nie idziesz?
No poczekaj. Rundkę tylko zrobię.
Dobra.
Po tutaj, po tutaj.
<laughs> Okej.
Dobra. Jestem gotowy.
Dobra, pójdziemy jeszcze po Griza, ja nie wziąłem perełek, więc będę skakał.
Masz.
O. O, dziękuję ci bardzo.
Oła!
Co jest? Na czym ja stoję?
Gdzie ty jesteś? Ty latasz.
Chwila. Na czym ja stoję? Nie mogę się ruszyć. O! Ała!
Przez tą wieżę, bo ona jest taka magiczna, to latasz.
W sumie możliwe, nie mam założonych skrzydełek. Griz, gdzie ty jesteś? Griz? Nie no, tu. Alchemia? Gdzie on ma alchemię?
Tu chyba, co? Nie, chyba u góry. Nie.
Dobra, nie wiem, zobaczę u góry najpierw.
Dobra.
Tu. Dobra, to nie tu.
Nie ma.
Au. Tak swoją drogą, ten pokój zawsze był pusty?
Oła.
Dobra, nie wiem, więc pewnie będzie gdzieś w tych tunelach swoich siedział, ale dobra. Griz, możesz tu podejść pod tą wieżę, bo nie będziemy teraz w chowanego się bawili. Tu, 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 o, tu jest alchemia, dobra.
O. Jest, jest.
Griz, możesz tak troszeczkę, nie wiem, skupić? O, dobra.
Ale tu jest ciemno.
Nie denerwuj mnie. Słuchaj, idziemy pod tą wieżę, którą znaleźliśmy wczoraj, bo widzowie mi pisali, że to jest jakiegoś snu Archu czy coś i że mamy tam iść. Ludzie, nie uczcie Griza tekstów w stylu pal wroty, pakuj walizę i tak dalej, bo on naprawdę się robi z tym nieznośny. <laughs> O, ale się zgodził, więc... Ty, tak właściwie gdzie Aravos? Coś ty z nim zrobił?
Dobra, wiesz co, ja chyba jednak nie chcę wiedzieć. Co tam, Grzesiu? Co u ciebie, jak ci mija dzień? No, Grzesiu jest jak zwykle zadowolony, zawsze się fajnie patrzy. A Bambi jak zwykle wsiadł na Grzesia.
Hihi.
<laughs> Dostał depresji.
To jest mój koń.
To jest lama Griza. I w sumie to nie radzę się nią bawić, bo w sumie kto wie, co z nią Griz robił tak naprawdę.
Mój koń. No tak.
Dobra, to co...
Co robimy? Chodź, chodź, idziemy.
Właśnie, idziemy, czy chcecie coś jeszcze zabrać? Griz, nie wiem jak z tobą, bo my jesteśmy gotowi.
Co to jest?
A, dobra, zabrał swoją rózgę. No to idziemy, no. Nie wiem, w sumie nie mam fajerwerek, więc to elytrą daleko nie dolecę, ale tyle ile dam rady, tyle się w sumie przyda. Chociaż nie, nie jest tak źle. Ła. Jesteście za mną? Dobra, Bambi jest. Ała! Nie otworzyła mi się elytra, ała! <laughs> Dobra, nieważne. Nie potrafię... Co to było? Okej. Wciągnęło mnie coś pod ziemię, nieważne. Sobie szybko na drzewo wskoczę i już tam lecę. Bambi, gdzie ty jesteś? Ty już tam poleciałeś?
Mhm. Obok Griza stoję.
A gdzie jest Griz? O, tu jest Griz.
No. No, bo chodzi o tą stertę kamieni, co tam jest.
No tak, ta wysoka taka z takim szpikulcem na górze. Właściwie, bo Griz, bo ty tam wczoraj byłeś na zwiadzie, widziałeś tam coś w sumie, nie wiem. Cokolwiek, co by... A, nic specjalnego. No dobra, no podejdziemy. Tak swoją drogą, gdzie ty...
Nie boicie się? No to może być coś strasznego.
Szczerze to... Szczerze nie mam pojęcia, co to może być, ale po prostu... No musimy sprawdzić, musimy wiedzieć, jest to blisko naszej wioski, więc w razie co to musimy wiedzieć, że mamy na to uważać. Co? Gdzie ty jesteś?
No bo jestem z tyłu.
Co? Jeszcze raz, co?
No bo jestem z tyłu, byłem z tyłu, a ja się boję. Ja nie mogę chodzić tam.
A. Dobra, to idź przodem, idź za Grizem. A tak swoją drogą, gdzie ty z Damianem wczoraj byłeś? Bo ja myślałem, że was coś porwało, ja was szukałem tutaj wszędzie.
Idziemy do zoo. Wczoraj? No my byliśmy...
No, wczoraj.
Słuchaj, my byliśmy w tym domku, co ostatnio tam była ta książka, nie?
No.
I tam jest jakaś taka dziura.
Coś się stało!
Słyszysz?
Czekaj, bo Griz u mnie wciągnął kilka kurczaków naraz.
A nie wiem, nie widziałem.
Co jest? Teraz owce.
Ulul.
Ja pierniczę. Dobra, nie wiem, co się dzieje, ale przy tym miejscu się jakieś dziwne rzeczy dzieją.
Co to jest?
Właśnie też chciałbym wiedzieć, co to jest, ale to nie jest, chwila, to nie jest jeden budynek, nie, to nie jest jeden budynek. Ja byłem przekonany, że to jest jakiś taki, nie wiem. Może to jest połączone po prostu, że to jakieś dwie wieże w jednym tym.
Ale czekaj. No czekaj.
Co? Na co mam czekać, co?
No bo to nie jest sterta kamienia.
No to jest sterta kamieni, no ale...
No i...
Obejdźmy to może, ale co, myślisz, że coś znajdziemy? Bo szczerze nie chcę tego...
A jest tu wejście? Nie ma.
Właśnie nie chcę tego niszczyć, bo to jest popękane i się boję, że to się zawali.
Chłopaki!
Co jest?
Tu jest!
Griz?
Jezu!
Bambi, czekaj, Bambi się, ty się nie bój, nie uciekaj nigdzie teraz. Griz? Masz pojęcie, kto to jest? Jeny. Jeszcze ten hałas w tle, nie. Griz, Griz? Dlaczego on się nie rusza, dlaczego on się nie odzywa?
Co to jest?
Też chciałbym wiedzieć, co to jest, nie mam pojęcia, ale szczerze to chyba niedobrze, że to coś, ten ktoś, nie wiem, co to jest, tutaj jest.
No to nie ma oczu.
No.
To patrzy się na nas i w drugą stronę.
Właśnie też się zastanawiam, czy on się patrzy na nas, czy nie, czy...
To coś.
To coś, no.
No nie wiemy.
No nie wiem. Wy tam co... A ty nie widzisz? No.
No tam... Serio, nie idź tam, nie idź.
No, no. Na tej górze przed nami jest taki... Jakby ci to opisać? Na górze przed nami jest taki wystający dirt i ty lecisz prosto w to coś.
Jesteś obok tego, uważaj!
Gdzie? No obok ciebie. Bardziej w lewo. Na takim dircie idącym do góry. No, nie mów, że nie widzisz. Dosłownie się na to... O. Znalazł.
Chodź tu, wracaj tu.
Czuję to. No ale nie widzisz tego? Dlaczego ty tego nie widzisz, jak stoisz no, zupełnie obok tego? I to coś chyba się na ciebie gapi, bo ma tak głowę odchyloną. Zbliża się do ciebie, uważaj!
Stoi obok ciebie, uważaj!
Ja się tu blokuję o te bloki, kurczę, nie potrafię chodzić. Okej.
My tam nie przyjdziemy, nie, my tam nie idziemy.
No, tak właściwie to co mamy? Nie wiem, uciekamy Bambi do wioski?
Nie. No skoro pisze, że mamy wracać, no ale patrz, on stoi obok tego, on sobie da radę? Tam?
Wiesz co, to jest Griz, on wie, co mówi, więc no uciekamy, co?
A nic się tu nie dzieje?
Dobra. Nie wiem.
Dobra, no nie, nie.
Chodź, chodź, uciekamy.
Czekam.
Na szczęście z tego miejsca będzie łatwo wrócić. Czekaj, lecisz za mną, bo nie widzę cię.
No tak.
A, dobra, widzę, widzę.
Jesteś? Jest.
Ła! No jest.
<laughs> Bambi walnął w studnię. Się zastanawiam, co to...
Ding dong! Wróciliśmy.
Możesz nie zwoływać zebrania tutaj naszych mieszkańców w środku, jak się robi noc, o.
Przyszli!
No przyszli, bo walnąłeś w dzwonek na środku.
No. No bo chciałem poinformować, że wróciliśmy, żeby się nie bali.
Myślę, że oni akurat się nami nie przejmują. Tacy strasznie są, nie wiem, chamscy. My tu przyszliśmy i rozbudowaliśmy wszystko ładnie, a oni... Dlaczego nie mogę cofnąć po...
Jak nie masz? A gdzie jesteś? Gdzie on jest?
Szczerze nie wiem, on chyba dalej tam... Nie wiem, dalej tam siedzisz, Griz, na tej górze? Nie no, ale tak...
No ale czekaj, ej nie, musimy tam wrócić, my go nie możemy zostawić.
No ale to... A chcesz się z tym bić?
No patrz, ale widzisz to?
Bo szczerze to...
Nie wiem, no nie mamy Archa.
No nie mamy Archa, w sumie to jest racja.
Nie wiem, no musimy, ale poczekaj, bo generalnie to
Możesz co? Jeszcze? No.
jak on tam poszedł, nie?
No.
To mówi, że to czuje i że się jakby zesłabnie, nie?
No. O, wrócił!
To jakoś dziwnie.
Wrócił, wrócił!
No i przed chwilą nie mógł zmienić pory, a tam był. Gdzie jesteś?
Griz, dlaczego nie mogłeś zmienić pory? Przecież zawsze to robiłeś tak po prostu. Jakby coś mnie ściskało od środka. Tutaj już mogę? Aha, faktycznie. Czyli co? To przez to coś? Idę odpocząć. No dobra, to w sumie odpocznij. Wy możecie napisać, jak myślicie, co, kto to mógł być, nie wiem. No ja naprawdę nie mam pojęcia. Zupełnie czarna postać, nie wiem, to było straszne. Co, Bambi, myślisz?
Nie, najpierw musimy znaleźć Archa, najpierw musimy pójść tam do tego dungeona, tak Sinox, o Jezu!
Ła!
Kurde, Sinox,
No dobrze, ale to w sumie...
no tam, no ale, bo ty wiesz, co tam jest?
Nie wiem, co tam jest, nie było mnie tam.
A, bo to pamiętasz ten domek z książką?
No pamiętam.
To Damian Sinox tam znalazł taką dziurę pod łóżkiem, nie?
No.
I to prowadzi do jakiejś jaskini. I mi się wydaje, że jak byliśmy w tamtym domku, nie?
No.
To była ta klatka taka, że to mogłoby, tam mógł być Artur, ale potem się przenieśli, żeby nas zwabić tam.
No.
Się przenieśli do tamtego domku i w tamtej jaskini go teraz więzią.
No to będzie trzeba się tam przejść, ale może z tym jednak zaczekajmy, aż Damian wróci z polowania.
No tak, no sami nie pójdziemy, bo Damian powiedział, że tam, że Że my tam sami nie pójdziemy, że musimy iść wszyscy.
No i dobrze jakby z nami... No i dobrze jakby Griz odpoczął, bo też będziemy potrzebować jego, powiedzmy, pełni sił. No ale dobra, jeszcze raz możecie napisać, jak myślicie, co to była za postać, o co tam chodziło, dlaczego Griz był osłabiony. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję na tym kanale, wpadnijcie na kanał do Damiana, wpadnijcie na Instagram Griza. I co? Trzymajcie się do następnego odcinka, na razie i cześć, hej!
Pa!